Uuu, yeah! Idzie jaka armia, uuu, jaka armia idzie na nas.
Dostał!
Ładnie, ładnie.
Dawaj, dawaj!
Wow, ciśnij Kajo, ciśnij ich, pokaż im rozwałkę. Ponowne spotkanie Volcanoid, ponowne przygody i pewnie znowu się z kimś zmierzymy, ale zanim to uczynimy, Tytus ma dla nas ciekawy plan. Tytus, co to za ty temat jest?
Panie, rozwój. Rozwój przede wszystkim.
Co?
Rozwój. Jak w Anglii.
Jaki rozwój? Czego rozwój? Kogo rozwój?
Rozwój naszego wiertaka przepięknego, który już ma trzy moduły, mamy ogroma miejsca, a te miejsce trzeba wykorzystać.
No dobra, czyli będziemy robić jakieś rozbudowane systemy, a dokładnie wspominaliśmy o jakiejś automatyzacji? Da się takie coś tu robić? Wow.
Tak, e, ja nazywam to Skynet, e, a inni nazywają to automatyzacją. Wybierzcie sami.
Skynet. Skynet, a dlaczego przy tym Skynet się tak cię aż zatkało z wrażenia?
Dlatego, że jest to bardzo przydatna rzecz, która naprawdę da nam wiele czasu.
Dobra, to w takim razie ja już widzę, że tutaj coś rozwijasz. Co to jest? Moduł rdzeń wiertaka poziom drugi już widzę w rozwoju. W takim razie powiedz mi o hub produkcyjny. Jest zautomatyzowane stanowisko uzupełniającym przedmiotów bazującym na ustawionym trybie. Przypisz do sześciu przedmiotów do stanowiska, które ilość będzie monitorowana i automatycznie wytwarzana. O, ładne. Jeden kryształ potrzebujemy, ale mam kryształy, słuchajcie, mam kryształy. Wrzucę w takim razie do magazynu, tylko gdzie to się wrzucało? Tutaj. Masz trzy kryształy, chłopie, już możesz produkować, już się to robi.
To już się produkuje.
Już się, gdzie się produkuje? Produkuje się rdzeń wiertaka.
W ogóle Staniu, myślę, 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 że moglibyśmy się zająć tym.
A tu. No. No. Czym?
No wejdź i sobie zobacz.
Ale czym? Co wejdź i zobacz.
Chodzi, chodzi o ten, o moduł magazynowy.
Moduł magazynowy. Żelazne rury, skrzynia. No to jeżeli będziemy mieć tylko hub rafinacyjny, także odpalony. O kurczę, no to me- mega dużo zadań dzisiaj, ale to będzie automatyzacja, dużo tego. I widzę też już jakieś podstawowe panele, widzimy ile surowców, żelaza, siara i inne podstawowe. Bardzo spoko, podoba mi się.
Dobra, ten, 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 to ja, yy, dobra, kryształu brakuje.
Ale jeżeli dobrze rozumiem, to pokazuje ile jest w tym, w tej skrzynce. Nie, tu jest okłamane. Przepraszam, to jest okłamane. Dlaczego to nie pokazuje statusu w skrzyni? Ja bym chciał, żeby pokazywał mi status w skrzyni, nieładnie. <laughs> Dobra. Kajo, a ty podobno miałeś się zajmować dzisiaj upiększeniem naszego statku, prawda?
No, chcę się zająć, ale to w jakimś lepszym czasie.
A co? Przecież słyszałem, że nie chcecie teraz nigdzie na jakąś walkę iść, nic takiego, tylko chcecie właśnie rozwój, cisnąć rozwój. Swoją drogą pokażę wam, co Kajo wymyślił, jakie tutaj bariery, tak, nasz teraz wiertło właśnie tak wygląda, tu rozwinięte, mocno w klimaty steampunkowe, kolorystycznie troszkę pode mnie.
Właśnie.
Zobaczymy, jak Kajo oddaje mu pełną fantazję po tym, jak ma to wyglądać, zobaczymy, do czego on doprowadzi. Przypominam, mamy także fajne zabawki.
Takie oto wiertełka mamy. Znaczy wiertełka to nie są, tylko są, yy, to są systemy lepszej broni. Aha, bo to jest ukrywanie, to nie, a jak mogę zmieniać? Switch X M.
No bo nie mam żadnego rozstawionego działka.
A, a to rozstawcie mi chociaż jedno, to bym sobie patrzył z tego drugiego. To jest jakaś...
Ale panie, to prąd żre.
A to na chwilę, ojeju. To ja ten pakuję i pokaż mi drugi. Jak tym...
Kajo, ty masz jakiś?
Nie macie? To nie ma nic gotowego? A, to widzicie, chciałem się pobawić tymi.
Jest, to gdzieś w systemie leży.
Dobra, to w takim razie zajmujemy się produkcją. Na pierwszy rzut, co mogę jej zrobić? Kurczę, ten już zakolejkował, no to nic nie dadzą mi zrobić. A możemy tylko sobie popatrzeć w takim razie. Hub, ale dlaczego?
No już rdzeń się robi, niestety strasznie długo to trwa.
A powiedz mi, dlaczego aż osiem hubów produkcyjnych potrzebujemy?
Bo każdy z nich e, automatyzuje tylko sześć przedmiotów, a tych przedmiotów jest sporo.
No tak. No aha, czyli jednak chcesz tak wszystko już od razu na wielką skalę.
Stanie na przykład automatyczną produkcję zbroi, automatyczną produkcję śrubek, automatyczną produkcję blach i tak dalej.
Czyli tak, najpierw robimy śrubkę, śrubkę przerabiamy na blachę, blachę tak, no trochę tak jest jak w Satisfactory. Swoją drogą do Satisfactory niedługo wracamy, więc jeżeli będziecie chcieli oglądać Satisfactory u mnie na kanale, bądźcie czujni, będę informował was na bieżąco. A póki co żelazne rury, żelazne rury. Swoją drogą pewnie zauważyliście, że moja postać i chłopaków też wygląda zupełnie inaczej, czyli standardowo okazuje się, że prawdopodobnie ten mod, z jakiegoś, którego korzystaliśmy, przestał działać, został zabrany. Jak można tak było zabrać takiego fajnego moda? Ja tu byłem kapitanem, a teraz jestem zwykłym pracownikiem, no po prostu. Ach, ale żeby nie było, że ja nic nie robię, słuchajcie, ja też będę miał swój udział. Dzisiaj biorę sobie tutaj i postawię mapę. Mapę postawię, słuchajcie, to, proszę, mapa.
Staniu, możesz jeszcze jedną rzecz zrobić.
No słucham.
Przede wszystkim, widzisz, co tutaj masz? To obok czego stoję? To masz zdalny dostęp do magazynów.
No to... Okej, o, podoba mi się. No, szybki dostęp.
I możesz ustawić hub produkcyjny i zautomatyzować już. Pierwsza rzecz.
Hala produkcyjna zautomatyzować.
Hub produkcyjny, są dwa już zrobione.
Dobra, i mogę sobie postawić gdzieś to, gdziekolwiek tutaj, tak?
Tak, gdziekolwiek.
Gdziekolwiek, gdziekolwiek, gdziekolwiek. Może być to?
Tak. Ale nie wiem, czy to będzie to dobrze pasowało.
Dobra, a jak mogę teraz rozmontować?
No, tak jak zawsze.
Znaczy jak, yy, ja nigdy nie rozmontowywałem.
No kluczem prawym.
Jak? Prawym?
Kluczem prawym.
A, dobra, to już teraz wiem. To w takim razie postawię, żeby to ładnie, wszystko równiutko. Tutaj jedno, tutaj drugie i już maszynki. Aha, to trzeba ustawiać, tak? No tak, oczywiście. Staniu, jak próbuję kombinować, trzeba ustawić na ścianie, żeby był do tego dostęp, więc tu będzie jeden, tu będzie drugi i już możemy podpinać. I co, jakoś to można tutaj spiąć? Poczekaj, tu się do tego jakoś wchodzi. Jak to w menu? Dobra, a jest. I co, miedziane śruby. Ale one się same zrobiły.
A jakbym chciał włączyć stację magnetu, jak, jak to się zautomatyzować? Kurczę, jakie to skomplikowane!
Jakie skomplikowane, o co ci chodzi?
To nie są proste maszyny. Chcę, no mam te moduły produkcyjne. No i teraz chcę, żeby się ustawiały sama samoczynna.
No, po prostu, widzisz, masz tutaj ustawione, e, widzisz, masz miedzianą śrubę.
No.
Jak zwiększysz ich ilość po wymaganych, to wtedy zacznie ci je produkować, jeśli będą materiały.
Aha. No. A, czyli tutaj sobie zwiększam... Yy, poczekaj.
Tu ustawiasz próg, ile rzeczy chcesz mieć. I on już ci automatycznie je zrobi.
Czaję. Dobra, chyba co? dwadzieścia starczy? Chyba styknie.
Według mnie piętnaście nawet.
Ło. Jak ładnie produkuje. Dobra. Yy, miedziane rury.
dziesięć. To są podstawowe rzeczy.
Dycha. Miedziane blachy. Dycha. Miedziane łuski. Dycha. Części miedzianej broni chyba nie. <clears throat> Podoba mi się, podoba mi się ta maszynka, takie miedziane przewody. Dycha. Miedziane chłodnica chyba niepotrzebne. Tarcze, miedziana dźwignie i niszczarki raczej. Takie rzeczy to nie są potrzebne. Obstawiam, że to nie będzie aż takie kluczowe do dalszego rozwoju, więc mo możemy przejść dalej. Zobaczmy. Rewolwer? Nie. S M G Mod Ammo T dwa. Chyba tak, bo tu mamy tę jedynkę, tę dwójkę i do snajpy. Na pewno to bym chciał. A do snajpy potrzebujemy miedziane łuski i czarny proch. A widzicie, jeszcze czarny proch trzeba zrobić, więc gdzie tu mamy...
Rafinacyjny. Musiałbyś mieć hub rafinacyjny, a nie mamy jeszcze kryształów.
Uuu, czyli trzeba poszukać kryształów. Uuu, to co?
No niestety.
Idziemy na Explore.
No najwidoczniej i stanie przy okazji e, mamy już, wyprodukowały się nam dwa moduły e, zmodyfikowane gąsienice, które przyspieszają naszą prędkość oraz rdzeń wiertaka, który daje nam więcej energii.
I sobie idę zamontować. Tak. <laughs> Ha, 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 ha. Dobra, w takim razie montujemy zabawki nowe. Ulepszenia rdzeń wiertaka. To będzie... Poczekajcie, tu, dobra, widzę to. Mamy.
I,
I gąsienicę, poziom drugi mamy.
i ogłaszam, że mamy miliony siarki. Mamy trzysta czterdzieści osiem siarki.
trzysta czterdzieści osiem, no to jakie miliony? To tylko trzysta czterdzieści osiem. Dobra, chciałbym zobaczyć, jak te gąsienice wyglądają, pewnie nie zobaczę. Wzmocniliśmy rdzeń.
Nie, nie zobaczysz, ale zobaczysz, że się o wiele szybciej przemieszczamy.
Rozumiem, dobra, to co? Lecimy na Explore.
No, możemy.
Kryształów w sumie.
Dużo, dużo zbieramy kryształów, dużo nowych zabawek, a tych boilerów nie bierzemy, nie będą to one potrzebne?
Nie, nie potrzebujemy.
Ach, szkoda, no ale w każdym razie sporo, nie wierzaj mi to, uhuhu, blisko było Tytus.
To była najcieplejsza lawa, jaką można znaleźć.
No, ale jakbyś wjechał, to byłoby chyba po nas, byłoby śmieć na miejscu, a jednak ten boiler się.
Boilery to będą chyba do złomowania, nie?
Tak, głównie złomowanie, ale jak widzicie, rudy tytanu i mnóstwo, mnóstwo surowego kryształu, około osiemnastu sztuk już mamy. Tytus, ile tak w ogóle tego będziemy potrzebować? O!
E, dużo.
To teraz spróbuj ty przechwycić to.
Oj, oj, oj.
Zobaczymy, mi się udało nie uszkodzić statku, a tobie?
No, minimalnie. Jak widzicie, po prawej stronie wskaźnik temperatury, który nas może zgubić, jeżeli ktoś za długo y, będzie pozostawał w tym ciepłym miejscu. Ale właśnie, czy jest możliwość, żeby się uchronić przed tym wzrostem temperatury? Są jakieś badania ku temu?
E, Jest bardzo potężny kadłub, który potrafi wytrzymać ci od groma.
Tak. Ta, praktycznie, praktycznie najwyższe temperatury.
No dobra. Najwyższe temperatury. Okej, no to będzie...
Praktycznie, nie da, praktycznie żadna lawa ciebie nie zniszczy. Jesteś tak, tak, tak.
Rozumiem, czyli nawet te, te mega żółte też.
Tak, będziesz, będziesz sobie mógł wie- stać na lawie i po prostu ten, chillować.
Tak, nawet te.
Okej, rozumiem. O, Mining Apprentice, zdobyliśmy achievement, jak widzicie, Explorer skuteczny. W takim razie, wiecie co, a co by na to, jakbyśmy tak na chwilę na wy, wybrali się na powierzchnię, tam upgrade'owali?
Ciekawy pomysł, już yy, zaraz tam
Zawsze to lepsze światło, lepsze warunki.
No tak, tylko że... Tylko że jeszcze surowce. O to chodzi, nie?
A to surowce pozbieramy jeszcze spokojnie. Ja tak po prostu rzuciłem pomysł, że jak będziemy się rozbudowywać już, to będziemy z...
No to w takim razie to można, nie?
A po co się siedzieć w tych jamach, gdzie możemy oddychać świeżym powietrzem? W końcu jesteśmy ludźmi, a nie robotami, którzy się, siedzą w tych jaskiniach. Tam chyba do tego się nie dostaniesz, coś czuję.
Nie, nie dostanę się. O, jest kolejny.
O.
O, okej, trzeci.
I kolejna, to jest moduł do czego?
Do badawczy.
Podpowiedz? Badawczy. No to jak widzicie, sporo, sporo fajnych rzeczy. I mamy, mamy, jesteśmy na powierzchni.
Cyk, cyk.
O, kogo? Kajo, ja tam twojego buta widzę, proszę się tu przesunąć, co to ma być? Jakieś kultury trochę, Kajo na schodach stanął, no jaki łobuz. Czyli rozumiem, że produkcji standardowej my już tutaj nie będziemy mieć, tylko mamy już wszystko w automatyce.
To na pewno są schody.
E, Nie wszystko, tylko po prostu możemy zautomatyzować wszystko.
No to fajnie, bardzo fajnie. Ja jeszcze tylko wyjdę na chwilę na powierzchnię, popatrzę. Ale piękne widoki. To jest spalone miasto. Ale gdzie to miasto? Bo ja tego miasta...
Nie, to nie jest spalone miasto, to jest niebezpieczna krawędź.
Nie? Niebezpieczna krawędź. Wow! Ej, a tu jest drugi wulkan.
Tak, bo są wyspy dookoła tej naszej wyspy, mniejsze.
Aha, czyli ta kraina jest większa niż myślałem. To podoba mi się. No, widok na morze, piękna okolica, super. Obstałem, że jak wejdę do wody, to zginę. No cóż, szkoda, chciałbym zażyć kąpieli, ale nie da rady. Czyli co, teraz mogę zrobić... A co tak tutaj iskry lecą? Halo?
Gdzie?
Tutaj. Tak się maszyna zacięła, czy co?
E, nie wiem.
<laughs> A pytanie, czy te maszyny, automatyczna produkcja się sama otwiera, czy yy, my musimy coś kliknąć, żeby się otwierało?
Co ja wyłączę? E, nie, nie, automatycznie się, się otwiera.
Okej, a jakbym chciał automatycznie schować, to muszę mieć dźwignię.
Ale co chcesz automatycznie schować?
Na przykład jak przyjdzie, przyjdą roboty i chcemy chować wszystkie produkcyjne, tylko obronne mieć, bo wtedy jest lepsza odporność, tak?
E, nie da się tak niestety. Nie da się niestety tak.
O!
Nie da się, tak?
Witamy w Early Accessie.
Staniu, mam dla ciebie prezent.
Dla mnie prezent? Dla kogo? Dla kogo?
Dla ciebie.
Dla mnie?
Chodź, chodź, chodź.
Prezent! On ma prezent! Lecim! No, co tam?
Chodź, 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 czekaj, czekaj. Trzymaj.
Wiesz co, ja też mam dla siebie prezent, patrz.
Trzymaj.
A ty masz, trzymaj to.
Bo tak nie mogę patrzeć, jak taki goły latasz.
O, no i zrobiliście.
I co to za prezencik? Moduł magazynowy tier drugi. O, i teraz mogę sobie ładnie go podpiąć, super. Ej, a kto mi zabrał krzesło? Halo, jak ja będę kierował? Co to za jakieś rewolucje tutaj mają być na tym statku?
Ja ukradłem krzesło.
No nie, to jak ja będę tutaj?
Tytus.
Nie będziesz siedział. Staniu, koledzy do nas idą.
Tak, gdzie?
E, na zewnątrz.
O.
O Jezus.
Jednak koledzy przyszli. Mówiliście, że tu bezpiecznie, fajnie. Wow, jakie tutaj do nas łoją. Teraz i tu, o, już jeden rozmontowany. Ale faktycznie, nieładnie. Nie podoba mi się to. A raz pociśniemy.
Kurczę, ale tych działek naprawdę tak brakuje. Musi, musimy się wziąć za to.
No, bo tak, bo okazuje się, że zabrali nam więcej niż tylko skiny. Zabrali nam lepsze działka. Jak tak można? Jak tak no można nam zabierać? Nieładnie, nieładnie. Dobra, pozbierajmy to, co się da.
Staniu, mam lepszy kilof dla ciebie.
Co? Co, co masz?
Mam lepszy kilof dla ciebie.
Lepszy kilof? Daj, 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 daj. Jakie prezenty? Dzień prezentów! No w sumie prawie Mikołaj. Znaczy Mikołaj już był, ale spoko, podoba mi się. O, tak. I co, będę mógł no, normalnie ich rozwalać, tak?
E, jest silniejszy i wydobywa
<laughs>
Ojej.
więcej surowców naraz.
Okej, gdybyś nie miał pancerza, to bym sprawdził na tobie, no ale ufam na słowo. <laughs>
Cieszę się, że nie chcesz testować.
No jakoś sobie daruję. Dobra, w takim razie ja stawiam teraz, słuchajcie, moduł rafinacyjny. Tylko pytanie, czy rafinacyjny postawić w drugą stronę? Z tej strony? Chyba nie ma znaczenia.
Tak możesz. I według mnie zaraz zbudujemy drugie piętro i chyba może przeniesiemy tam.
Dobra, nie ma problemu, żeby na dole nie było zostawione.
I tutaj zrobimy na przykład halę z e, ekranami, które pokazują wszystkie nasze surowce.
O tak, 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 tak. Dobra, moduł rafinacyjny oczywiście, czarny proch, dużo.
No.
dwadzieścia, żelazna sztaba.
Już zawracam.
Chłopaki sobie jeżdżą, nie wiadomo gdzie, coś kombinują, a ja odkryłem, słuchajcie, kopalnię kryształów.
Zawróć. Zawróć. Twój cel znajduje się w odległości.
Jak widzicie, sporo, sporo tego jest.
Dotarłeś do miejsca.
Czekaj. Jesteśmy.
Bawią się chyba, Tytus udaje nawigację, spoko. <laughs> Nie ma problemu.
Dotarłeś do miejsca.
Dotarłeś do docelowego miejsca docelowego. Słuchajcie, cock pickaxe. Znalazłem kilof, miedziany złom, żelazny złom. Kurczę, jakie fajne luty tu są. A was tutaj nie ma. I,
Niestety nie ma, ale zaraz będziemy, więc szykuj się.
i mnóstwo, mnóstwo, ale naprawdę to mnóstwo kryształów. Tylko diabalnie tu ciemno.
Tytus jak się przemieszcza.
Gdzie w ogóle jesteście? A, tutaj, twój wiertak. Aha, w tym miejscu, spoko. Zaraz do was przyjdę. Tylko wyzbieram wszystko, co tutaj się da. I oj, Tytus będzie zadowolony, patrząc po tym, ile mam kryształu.
Eee,
pięćdziesiąt sztuk.
już wiem, czemu mamy, czemu zabrakło nam miedzianych łusek.
Czemu?
E, bo Staniu ustawił e, pół tysiąca e, amunicji do snajperki do zrobienia.
E, no, kazałeś się zbierać na ten, na podbój, więc zaraz idę na podbój.
No ale proporcje, Staniu, nie potrzebujemy pół tysiąca automatycznego.
No pięćset, chłopie, wiesz jak to ammo z snajpy szybko leci? Panie, wiesz jak to szybko traci się?
No chyba raczej do R K M U Staniu chciałeś powiedzieć.
Do R K M-u też. Dobra, jeszcze tylko wam zaprezentuję, słuchajcie, tak wygląda system produkcji automatycznej. Wszystko dzięki mnie i Tytusowi. Bardzo fajna, zgrany z nas zespół. Kaj oczywiście bawi się dalej w malowanie.
To.
Zobaczymy, co on tam wykombinuje. A póki co, panowie, ja lecę na podbój. Czy ktoś mi do mnie dołącza? O, idą!
E...
Ja jestem już nad jeziorem.
Idą! I tam się ktoś bije. Kto, kto tam bije się?
O kurczę.
Halo?
Tytus, co ty robisz?
Ja się biję.
Kurczę, ty oszalałeś? Liquidation, liquidation, kurczę, poleciał, nie, nawet nie odezwał się. Nawet się nie odezwał, że... Kurczę, no przez ciebie.
Ktoś musi zginąć.
Ładuj, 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 atakujemy ich. Atakujemy, likwidacja, likwidacja. Kurczę, no to pełno. Pięknie, teraz już i wyczyszczeni. Wszystko zbieramy. Z tego będzie dużo, dużo żelaza i nie tylko.
O, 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 miecz, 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 miecz. Nie miecz, tylko ten, tylko... Yy, kurczę, jak to się nazywało?
Gdzie jeszcze bije? O, ile ich kolegów tu idzie. Patrzcie, to sami duzi. Sami duzi idą. Ładuj mi szybciej. Snajpa. Dostał. Ładnie zbieramy ich. No, kolego, przesuń się. <laughs> Gdzie oni są tutaj? Muszę zmienić broń. O, jest. Hej, ty, duży, chodź no tu. Duży, chodź no tu.
Ła! Ej!
Dead. <laughs> O, duży, siema. <laughs> Ładnie. Ładnie, ten R K M naprawdę świetny jest.
O, ho, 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 ho. No R K M to jest najlepsza broń.
I ko- kolejne kilofy, słuchajcie, kolejne kilofy. Idziemy na nich, idziemy, ciśniemy na nich, bo jednak to musimy zebrać sporo zasobów.
Tytus. Tytus, a te, a te kilofy da się skrapować?
E, tak, da się skrapować.
Kurczę, tylko wiecie co, do R K M-u niestety mi się broń skończyła. Najgorzej, najgorzej.
Dlatego właśnie się nosi
No to zamiast produkować pół...
O, tu jest, na lewo, na lewo są.
pięć tysięcy.
Da się tu jakoś ping...
Zamiast pro, produkować pół tysiąca amunicji do snajpy, mogłeś to zainwestować w R K M.
A w R K M też zainwestowałem, tak a propos.
No, no, czterysta. Z czego, z czego, z czego tylko...
Oj tam, czterysta, tu pięćset, co za różnica. O, i idą, idą, panowie się wkurzyli.
Z czego tylko... Z czego tylko kurka ten. Yy, po trzysta jest na jedną osobę, minimalnie.
Oj tam, ja już tutaj wyczyszczę ich. Mam nadzieję.
Ja schowam jak coś wiertaka, żeby nam nie zniszczyli.
No, tak mógłbyś. Dawaj mi ammo, dawaj mi ammo.
Ła.
Dobra, dostał. Dead, deadnęli wszyscy, ładnie.
Ej!
O, kolego. O, o.
Uważaj, Tytus.
Ale ich tu się spami. Dawać miało. Już mamy, już stowa poszła amunicji. A wy się śmiejecie, że tak dużo na ta naprawa. A stowa poszła nie wiem kiedy.
E, Zbroi nie mam przy sobie awaryjnej. Ktoś ma?
Oż ty. Ej, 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 panowie, bo problem jest.
Dobra, wybuchła obrona. Obrona zlikwidowana. Moduły niszczę.
Też niszczę działka.
Proszę się wycofać do jednej z pozycji.
Okej. Okej, moduł wjechany. Wjeżdżam do środka. Biorę tą piłę, którą zdobyłem.
Niszczę moduły z zewnątrz.
Okej, nic mi ta piła nie daje. Powiem tylko tyle. Naprawdę, słabo. Muszę sobie...
Dlatego właśnie nigdy jej nie robię.
Biorę sobie pancerz. Fajnie, że podczas łażenia można sobie to ogarnąć. Wow, ten to bije mnie pięścią! Ha, ha. Ładuj, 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 ładuj.
E, Trzeba zniszczyć wnętrze, bo już zniszczone są działka.
Dobra, zlikwidowane. Działka są zniszczone, można, no, można wchodzić do środka, tylko ja ciągle ich tutaj przepycham. Można wchodzić, słuchajcie, można wchodzić.
Już niszczę wnętrze.
Okej, idę do, do, idę do ciebie. O, tyle żyjesz, wy, weź się wycofaj. Gdzie jesteś? Uleczę się.
Ty to jest ja, ja za ciebie włażę, poczekaj.
Już się leczę, już się leczę.
Ja, ja za ciebie włażę, ja za ciebie włażę.
Dawaj mi go. Już padł. Wchodzimy, wchodzimy do nich. Wow, ale to ich rozłoży, rozwaliłeś już ładnie.
Dobra.
No, granaty ładnie niszczą.
No ty.
Nie mogę tam... Dlaczego ja tam nie mogę wejść do nich? To jest dziwne.
Opa, jak wcięło proszę.
Już nie żyję. Ale to jest nawet wkurzające, że nie można do nich tak po prostu wejść.
No bo...
A!
I chodu. Chodu! Mamy to. No, i to się nazywa fajna zabawa.
Dobrze, to wy sobie wyzbierajcie, ja już lecę. Do... A w sumie wy, weźcie to, no, wyzbierajcie.
Wow, złoto, złote elementy!
Uuu.
Elegancko! To mi się podoba.
A niech no. Mm, ślicznie, dobra, ja już mogę ten.
Jakieś złone, złote elementy dostałem. Nie bij mnie, co to za bicie mnie? Panie!
Sorki, nie są.
A, zaraz cię tu piłą po, pocisnę. <laughs> Dobra, wyciągaj nam wiertaka, bo jest dużo roboty, mamy sporo surowców do ogarnięcia. Ale ładnie.
Gdzie wylecicie? No zostańcie.
A że tutaj będziesz go ściągał?
No.
Dobra, to ja czekam.
Pełna automatyzacja, pamiętaj, Staniu.
Idziemy na kolejnych, zobaczymy, czy tym razem... Uuu, oni tutaj też się kręcą na bogato. Jest ich tutaj naprawdę dużo. Tytus, gdzie ty jesteś? Już ich ciśniesz?
Tak, słyszycie?
Ja tutaj, ja tutaj robię ich z pozycji snajpera, Staniu, pomagam.
Okej.
Pomagam. A to Tytusowi pomagam.
Okej.
Czekaj. Cyk.
Plecki dostał i rozmontowany, dziękuję. Koledzy, więcej was tam nie było? Ho, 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 ho.
O kurczę.
To było piękne. O, jeszcze kolega się chyba.
Ładny granat.
Leci, leci, następny, uważaj, Staniu.
Okej.
Dostał. Rozbity.
Dawaj mi go.
Strzelanie na, na pięćset kilometrów to jest moja specjalność.
Dostał i kolejny dostał.
Zmniejsza to efektywność, co, co prawda, pocisków, ale trudno.
Rozmontowany. O, koledzy idą. Rozmontowany.
Trzeba zniszczyć wier-, to są respi, a nie roboty.
Bardzo dobrze.
Spoczko, już ciśniemy. Ciśniemy tam, kolego. Aha, bo swoją drogą granatów nie mam. Nie wiem dlaczego.
Ja tutaj wam pomagam z, z pozycji snajpera.
Już, rozmontowany. Wchodzimy do środka. Tytus, uważaj, bo życie widzę masz słabo. Koledzy, ale was tutaj namnożyło się. No proszę was.
Ej, panowie, chyba musimy się streszczać.
Potrzebuję pomocy.
Trzy minuty.
Podniesiemy coś.
E, czekaj, podniosę. E, ty, e, ty Staniu lecz. Ty Staniu ich rozwalaj, ja go podniosę. Gdzie ty tam leżysz?
Jestem w drugim, tym dalszym.
Ja wchodzę. O!
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Kolega mnie tutaj zablokował.
E, op, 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 op.
Okej, moduł rozwalony brony.
Gdzie ty tam? Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Tutaj może walić ścianę. Dziękuję, jestem podnoś, dziękuję.
Wstawaj. Wstawaj, wstawaj. Cyk go prądem.
No. Okej, rozwalone moduły z przodu. Koledzy się zawiesili, nie mogą wyjść.
Ja się muszę wyleczyć. Gorąco pancerz jeszcze.
Okej, tylko... Ktoś do mnie tu bije jeszcze. A, bo ja ammo nie mam. Aha.
O kurczę. E, Tytus, Tytus, Tytus.
Z przodu jest koleś gigantyczny, nie ciężko go tam po pocisnąć.
Okej.
Snajperka niszczy każdego, bez wyjątku.
Czekaj.
Tak, ja wiem.
Cyk. Dobra, wbijam się na F B I, kurczę. Bladej.
Ale już, panie, już. Tylko teraz zasoby trzeba zabrać.
Ła.
Trzeba zrobić tier dwa moduł badawczy.
Świetne.
Nie no, ja po prostu, ja po prostu muszę ten. Ja po prostu muszę jakąś ten, jak, jakiś tutaj zwabić ich moździerzem. Muszę, muszę, bo się uduszę. Czekaj. A w ogóle tam, w ogóle tam produkcyjny, sąsiady, jeszcze zaraz. Gdzie ten badawczy z nich? A tam jest.
Okej, robi się, raz się zrobi badawczy. Tier dwa.
Ale ich tu jest, kurczę.
Gdzieś ty Staniu poleciał?
No cały czas.
Jezus! Chłop, chłop na trzysta kilometrów, nie?
Cały czas ich tam łoję.
Pojechał, poleciał.
Cały czas ich łoję.
Czekaj, Tytus, to może, to może wy-, wynurzymy się obok niego, co?
Nie bardzo do...
A nie, bo tam jest zamknięte. To znaczy zajęte, no.
Wiesz co, e, mam pomysł. Jedna osoba może się przejść i ogarnąć teren. W tym może być gdzieś w pobliżu kopalnia żelaza.
O, o, pancerz poszedł.
No właśnie.
Ale mam żelazny.
E, czego kopalnia? Czego kopalnia?
Drugi.
Powtórz.
Żelazo.
Dobra. Ale żela-, żelazo to wcześniej było.
Dobra.
A nie, czekaj, żelaza, żelazo to jest po drugiej części. Właśnie, Staniu, tak jak mówiliśmy, min-, minęliśmy te, minęliśmy te, te granice między, między normalnym światem a czarnym światem.
No co tam? No. Tak, rozumiem, że to jest yy, czarny świat. Patrząc po y, trudności botów. Ładuj, ładuj, ładuj.
O, to jest ta, to jest ta twoja kopalnia.
No, rozmontowany.
Nie, to nie jest ta twoja kopalnia. Znalazłem jeszcze jakąś.
Kolejne kilofy. Czyli co? Mamy... Oj, dużo tego. Za dużo ich tu wychodzi.
Ej, bo ja...
Za dużo ich tu wychodzi.
Bo ja mam jeszcze ten.
Nie podoba mi się taka zabawa.
No to Staniu, wracaj się i pod działka ich bierzesz.
Nie, nie, żadne, wycofaj się.
Ja, o! Kopalnia żelaza, dobrze, jest.
Jest, rozwaliłem tutaj.
Ty, ty, tu chodź no pomóż. O Jezu, ile tu
Sam ich
Zajmuję się
żelaza.
zrobię.
rozbudową.
Ile tu żelaza, chłopie.
Sam ich zrobię. O nie, dlaczego ciągle te typy wychodzą? O, dostał.
No chłopie. W końcu będziemy mieli żelazo.
Okej, schowałem działka z jednej strony, temu potrzebne. Tylko energię potrzebne.
Przydałby mi się R K M-y tutaj, przyznaję.
A co, co, co?
Ach.
Y, dobra, to schowaj tamten moduł.
A, rozwalony. Może im w końcu rozwalę te moduły produkujące. Może sam ich zrobię.
No może tak. Chociaż ty teraz poleciałeś na Jana.
Może troszkę.
Ale Staniu może.
Dobra, zlikwidowany moduł pierwszy produkcyjny. Zróbcie mi pancerzy trochę żelaznych, jeśli możecie.
Jest tam.
Ładuj, ładuj. Koleś osłania.
Tu jest jeszcze jakaś ruda żelaza.
Jest, jeszcze jeden moduł.
O kurcz.
Produkcyjny. I po zabawie.
Tyk. Tyk.
Ładuj, ładuj, ładuj.
Jeszcze tam gdzieś coś jest.
Ładuj. Jest! Zlikwidowany przód, jeszcze tył.
Dobrze. Oskrobałem całą kopalnię żelaza.
Okej. Ty oskrobałeś, a ja prawie oskrobałem kolesi.
Prawie.
A, dostał.
Prawie robi wielką różnicę.
Właśnie ich oskrobałem. Nie mają zero już modułów produkcyjnych botów. Mogę się bawić w czyszczenie. Ojej!
Trzeba wysłać Stania samego na trójkę.
No, to będzie ciekawe.
Ja, ja bym, ja bym sobie chętnie popatrzył, nie?
Ja też.
Dobrze, dobrze, już dajcie mi tylko lepsze wyposażenie. Dajcie mi nawet jakieś z brązu albo z czegoś i pokażę wam, że i trójkę zrobię. Co? Staniu nie potrafi? Staniu wszystko potrafi, tylko musi chcieć.
Rozwaliłem właśnie wiertak.
A co mówiliśmy na początku?
Oh yes.
To jest.
Jo.
Pięknie. Zebraliśmy, zebraliśmy, słuchajcie, dużo zasobów. Poszedłbym na kolesi z wojskowych, ale sądzę, że z tym wyposażeniem i bez R K M-u z amunicją raczej mogę nie podołać. Dlatego pora powrócić do bazy.
Czekaj, szybko przestaw się. Dawaj, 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 dawaj.
O, no pokaż Kajo, pokaż Kajo. Uuu, yeah. Idzie jaka armia, uuu, jaka armia idzie na nas.
Dostał!
Ładnie, ładnie.
Dawaj, dawaj!
Wow, ciśnij Kajo, ciśnij ich, pokaż im rozwałkę. Ja się nawet nie będę produkował, chłopaki dają tutaj naprawdę do wiwatu.
Mógłbyś tylko naprawić Staniu.
Co naprawić?
Bo prawie nam zniszczyli działko.
A, to jest to. I dlatego stwierdzam, że tylne działko powinno być takie bardziej O P, a nie takie, takie se.
W końcu, w końcu się nabawiłem tym moździerzem.
Tak, trzeba, będę musiał ja sprawdzić, jak to działa.
O kurczę.
Jeszcze idą, jeszcze im mało. Chodźcie tutaj, chodźcie tutaj, co?
Dawaj go.
O, jak w plecki dostał.
Pyk, dostał w tyłek. Ha, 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 ha.
O, jak pięknie, o, jak pięknie. Kurczę, no typki, nie macie szans z nami, tym razem już nie podejdziecie. I tym naszym akcentem kończymy dzisiejszą eksplorację, rozwój i podbijanie świata Volcanoid. Mam nadzieję, że wam się podobało. Był z nami Kajo
Dziękuję.
i Tytus.
Byłem tutaj i dziękuję.
Pamiętajcie o łapkowaniu, polecaniu, komentowaniu. Pozdrawiam was, Staniu. Na razie, hej!